Hej, witamy Was serdecznie
Cześć. Jesteśmy na terenie byłej fabryki benzyny syntetycznej w Policach.
w Policach.
Może tak w koło wam pokażemy, jak to wygląda. Mniej więcej. Się obrócimy w koło.
I rozwiążemy zagadkę, co tu było, a czego nie ma.
No. Jeden z budynków przykuł naszą uwagę, ponieważ wygląda, jakby był użytkowany później, po prostu w późniejszych czasach. Widać nowe barierki, widać tam nową bramę.
Nową bramę wjazdową
No i chcielibyśmy wejść, zobaczyć, co tu mogło być i dlaczego już tego na przykład nie ma. Czy po prostu ktoś to zdewastował, czy upadło, że tak powiem, śmiercią naturalną.
nie ma.
Także zapraszamy.
Zniknęło. No i właśnie, jesteśmy już teraz na terenie tego obiektu całego. Wygląda to tak, jakby to był jakiś magazyn z rampą taką, że może tu, nie wiem, jak myślisz, podjeżdżali
No dość spory parking, widać pełno palet. Być może ktoś to wykorzystywał w późniejszym czasie jako magazyn.
jakiś parking,
Dość to ładnie jest zachowane, bo i brama, i widać tutaj też bramy przy tych dokach. Także postaramy się teraz wejść do środka i zobaczyć, czy coś tam jest.
żeby takie...
Zaczniemy tutaj może od tego magazynu, później tam być może jakieś biura, część socjalna, a przejdziemy i pokażemy wam wszystko, jak to wygląda.
Wejdziemy w głąb.
Także zapraszamy do środka.
No i właśnie jesteśmy w środku. Tak jak widać. Chyba tutaj też nawet był pożar, bo widzę, że coś jest tutaj popalone w większości tych pomieszczeń. I tak to właśnie wygląda. To jest jak gdyby taka główna hala i ona jest bardzo, bardzo długa.
Dość spora. No rzeczywiście widać, jakby były przechowywane jakieś owoce, warzywa, może jakiś magazyn.
Owoce. Przynajmniej była to hurtownia albo magazyn. Myślę, że to bardziej by było... Myślę, że to bardziej by było, o, jak widać właśnie na załączonym obrazku marchew na przykład.
O, opakowanie po marce.
Wydaje mi się, że to była jakaś taka fabryka, która pakowała warzywa, moim zdaniem, w paczki, bo tutaj nawet widać, o, są i ziemniaki,
O, tak widać po tych opakowaniach, że jest to robione dla jednej z sieciówek.
i
Może nie będziemy pokazywali dla której, żeby nie reklamować. W każdym razie widnieje tutaj napis znanej
znanego sklepu, sieci sklepów.
sieci. Ale rzeczywiście mógł być to magazyn, patrząc tutaj po bramach.
I tutaj włoszczyzna też jest. Zobaczcie. Tak jakby popakowane we włoszczyźnie. I teraz popatrzcie tutaj.
Co my mamy? Bramę wjazdową.
No to czyli taki był to magazyn.
I ta brama, tak jak widać, ona jest nowa. Całe szczęście, że jeszcze nie zdemolowana i nie wyniesiona przez...
Czyli widać, że było to użytkowane jednak w późniejszych czasach. Także po prostu...
Ona jest po prostu tak jakby otwarta i po prostu nie zamknięta.
Dobra, przejdziemy się teraz po całym magazynie. No i pokażemy wam, jak to wygląda.
I wędrówki ciąg dalszy naszej. Jesteśmy w kolejnych pomieszczeniach.
To też wygląda, jakby było, chyba się coś paliło.
Wygląda jakby jakiś... Nie wiem, czy to było celowo, czy to ktoś po prostu sobie tu przychodzi, jakaś młodzież, czy...
Ktoś podpalił, ale to może i akt wandalizmu, nie wiadomo. Tu mamy takie drzwi jakby do chłodni. Co prawda.
A są to rozwalone drzwi. O, tutaj właśnie leżą. Ale tutaj właśnie była chłodnia.
Wejdziemy.
Myślę, że to była hurtownia. Albo jakiś tam zakład produkcyjny, który pakował właśnie te warzywa w te opakowania, paczki. Tutaj, nie wiem, była jakaś, nie wiem, czy to było do mycia warzyw. Tak wygląda.
Może teraz przejdziemy się tam, bo tam widziałem zejście do piwnicy. Zobaczymy, czy jeszcze jest coś pod nami. A później może wracając tym dużym magazynem, bo to praktycznie już jest koniec.
Ogromne. I zauważyłeś, że są takie miednice, tak jakby...
Tak, widziałem, tak jakby do mycia.
O, widzisz?
No, czy do przenoszenia.
Wszędzie są takie miski.
A tu w ogóle jest tak wykafelkowane, jakby tutaj były jakieś tam
Takie właśnie miski. Zauważyłam, że są
natryskiwanie, czy mycie, czy spłukiwanie tego, czy opryskiwanie.
bardzo... Ale tu są też te
Prysznice.
prysznice do mycia.
Być może tu były jakieś takie wanny, gdzie myli po prostu, czy przepłukiwali.
Mi się wydaje, że to... Ale mi się wydaje, że to były takie może pracownicze myjnie takie prysznice.
Przejdziemy teraz do połowy, bo widzieliśmy tam gdzieś zejście, a na koniec pokażemy wam ten wejście na wprost, prawdopodobny socjal. No, znaleźliśmy takie wejście do piwnicy, chociaż stary magazyn, ciemna piwnica. No, wchodzimy.
Ale wchodzimy.
Także pokażemy wam, co mogłoby się znajdować na dole.
Jesteśmy odważni.
No to widać, to też był chyba jeden wielki magazyn. Zaraz postaramy wam się wszystko pokazać.
Tutaj też jak widać są. Tutaj też jak widać są opakowania. No jest to ogromne. Pod wrażeniem jestem.
Ogromne, nawet przyznam szczerze, wygląda jak miejsce, jak
Jak garażowiec.
pomieszczenie na miejsca parkingowe, tak, w nowoczesnym budynku można powiedzieć.
No i jak widać, patrzcie, ile tu jest kartonów i opakowań takich właśnie. Typowo do opakowania.
O, mamy jakiś stary piec. Nie wiem, czy on zasilał, czy ogrzewał. Może mamy też jakieś tutaj instalację, która może coś była podłączona bezpośrednio do tego. Jakaś taka kotłownia po prostu. Kotłownia.
No i pełno, pełno opakowań.
Jest pełno takich opakowań, jak widzicie, takich jak teraz daję do tych gotowych dań, czy surówek. O, tam mamy jeszcze całe opakowanie tacek. Tutaj jak świecę, tak, tacki.
Tacki plastikowe.
Także było to, tu być może był po prostu magazyn tych rzeczy.
To masakra. Patrzcie, tu jeszcze gotowe są normalnie z tymi, z widelcami. Z takimi widelcami. No, pełno tego jest.
No to czyli tak, uwaga, bo tutaj jest coś, to nie jest zbyt bezpieczne.
Pełno. No, tutaj widać ktoś też.
A tutaj widać też już było podpalone. No prawdopodobnie wandale.
Ktoś palił.
Być może ciężko.
No, się to bo się samo na pewno nie spaliło.
Tu mamy też jakąś maszynę.
Tylko po prostu.
Uwaga. Prawdopodobnie wykorzystywaną przy produkcji czy przy pakowaniu tego wszystkiego.
Tak to wygląda.
Jakieś no owoce.
Jest to tyle
A tak naprawdę nie zdziwiłbym się, jakby tą bramą mógł wjeżdżać samochód tutaj w te podziemia i gdzieś to było pakowane.
tego wszystkiego. I tu jeszcze są takie litery. Litery są.
Są też jakieś takie znaki, może nie będziemy też pokazywać, bo tutaj będzie nazwa firmy, to nie będziemy może wam pokazywać. Tak, jest to chyba prawdopodobnie szyld zdjęty.
Szyld firmy.
Tak, no i tu mamy prawdopodobnie mamy wjazd.
Nazwa. I jest wyjście.
No to czyli piwnicę już widzieliśmy. No teraz udamy się, no w sumie została nam ta część tylko z przodu socjalna. No tam się teraz udamy i zobaczymy, co tam mogło być.
No i właśnie jesteśmy w pomieszczeniach socjalnych. Nawet uchowały się kubki, kawa, Jacobs, stoliki
No takie zaplecze socjalne.
i toalety.
Nawet nie będziemy tam wchodzić, taki bałagan.
Toalety i na tym
Prawdopodobnie tu część biurowa po lewej stronie. Tak.
robi to wrażenie. Bardzo, bardzo, bardzo wielki obiekt. I to jest jeden z wielu.
Niestety masa dokumentów, ale nie będziemy pokazywać, bo wszystko jest
Tutaj masa dokumentów, ale już nie będziemy filmować, bo są to dane ludzi, którzy tu chyba prawdopodobnie pracowali.
opisane tak. Nawet widać odzież roboczą, która jeszcze leży na ziemi. No prawdopodobnie to się spaliło być może nie samo.
No, kaka. No to jak widać na załączonym obrazku, że jest wszystko jakby podpalone.
Nie samo. Także być może ktoś to wynajmował, a po prostu później, jak już to się spaliło, ślad zaginął po tym przedsięwzięciu, tak.
Uciekł i nie ma. No i słuchajcie, na tym kończymy naszą wycieczkę eksploracyjną.
Naszą eksplorację tego miejsca.
No i udajemy się do następnych miejsc, które będą ciekawe.
Postaramy się na bieżąco dodać kolejne ciekawe miejsca.
Na pewno pokażemy Wam. Hej!